Cześć, z tej strony Łucek. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam znowu na Was niezbyt ciekawą informację, a mianowicie jeżeli zainstalowaliście najnowszy soft, jaki nam dał Samsung, możecie spotkać się z pewnym dziwnym problemem. A mianowicie problemem z czujnikiem oświetlenia, dostosowywania jego automatycznego, czyli tak naprawdę to, że jasność w zależności od tego, czy jesteście w jasnym bądź w ciemnym miejscu, automatycznie fajnie nam się zawsze ustawiała. No ale cóż, Samsung przy okazji właśnie ostatniego ROMu, który mamy, a mianowicie wersji tej co poprzednią, o której Wam mówiłem, czyli G955FXXU1AQG5, no niestety go popsuł. Zobaczcie z ciekawości, jak dobrze kojarzycie pewnie za każdym razem, jak włączaliście bądź wyłączaliście automatyczną jasność, no coś tutaj fajnego się działo. Patrzcie, co się dzieje teraz. Daję ją sobie na maksa, włączam, wyłączam, nic się nie dzieje. Dajemy ją maksymalnie jeszcze. Efekt taki sam. Zmniejszmy ją do jakichś minimum. Włączenie i wyłączenie powoduje to, że praktycznie nam ten czujnik jasności no w ogóle nie działa. No, zobaczcie. O, dziwne, dziwne. Widzę, że no niestety zostało to zepsute w sofcie. Przejdźmy jeszcze, żeby się upewnić, czy wszystko jest ok. Jeżeli użyjemy gwiazdka hash 0, gwiazdka hash, wejdziemy do menu serwisowego. Wejdziemy w menu sensorów. Jeżeli dobrze kojarzycie, kiedyś Wam o tym opisywałem, pewnie link odnośnie tego całego menu, co można w nim zrobić, znajdziecie tutaj, ale macie zakładkę Light Sensor. Wejdźmy sobie do niego do środka. Jak widzicie, tutaj pokazuje nam pewne wartości natężenia światła, które odbiera, no w luksach. Jak wiecie, czujnik znajduje się w tym miejscu, więc jak najbardziej, jeżeli dobrze widzicie, zmniejszając tą ilość światła, no zasadniczo odbiór działa. Czyli czujnik nam działa, wychwytuje nam zmiany natężenia oświetlenia, ale jakimś dziwnym trafem, cudem, no nie wiem, coś po prostu pozmieniali w ustawieniach. O, świetnie, jakieś powiadomienie. Coś zostało zmienione w ustawieniach, że no funkcja automatycznego dostosowania jasności no praktycznie kuleje. Praktycznie można powiedzieć, że nie działa. No cóż, no jak zwykle, no kurczę, aż się proszą, ale no trzeba to powiedzieć, no po raz kolejny coś dali ciała. No niestety, nie mamy teraz sprawnego czujnika jasności. No poprawili w tym sofcie, jak Wam wcześniej pokazywałem o erracie, czyli w filmie, którym znajdziecie też tutaj, poprawiono trochę temat no, tego, powiedzmy, różu. Dodano pewną jedną opcję, dodając, wystukując pewien kod na klawiaturze, o którym dowiecie się z tego filmu, co Wam powiedziałem. No ale automatyczna jasność, no nie działa.
Szkoda, szkoda, no kurczę, szkoda, że został wypuszczony ROM, który nie był w żaden sposób chyba przetestowany, ale nie wiem. Dziwna sprawa, z tego co chyba widzę, widziałem na XDA Developers, problem jest głównie właśnie z Exynosami, czyli wersją procesorów, które mamy na nasz rynek wypuszczoną. Ze Snapdragonami chyba ten problem nie występuje, ale no niestety u nas nie sprawdzimy tego w Polsce, bo nie mamy tych procesorów. No a nam pozostaje niestety smutno czekać na kolejną aktualizację softu, która mam nadzieję, że poprawi ten problem, no bo jest to dość irytujące, gdyż no nie możemy sobie dostosować jasności do... O, może czasami coś wraca do wartości jakichś poprzednich, no ale no praktycznie no nie działa ta opcja tak jak powinna, więc no słabo Samsungu. Czekamy na poprawkę i aktualizację. Mam nadzieję, że szybko. Dajcie znać w komentarzu, jak to u Was działa, czy też to pewnie zauważyliście, też pewnie Was to irytuje jak mnie. No ale cóż, no jak mówiłem, musimy po prostu czekać na kolejną aktualizację, no i nic na to nie poradzimy. Lekki smuteczek, no ale cóż, tyle. Tyle w takim filmie newsie. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak to u Was działa. Może komuś jednak to działa, a ja mam tylko problem i parę innych osób. No zobaczymy. Sprawdźcie to u siebie, dajcie mi znać. No i tyle. Trzymajcie się ciepło. Hej!